Dzień dobry Państwu. Otrzymałem paczkę dzisiaj. Cudowny list otrzymałem. Szczery, uczciwy. I otrzymałem ikonę. Pokazałem. Teraz chcę pokazać list. Krzysztofie, prezydencie Boży, najokuratniejszy synie ziemi warmińskiej, i przesyłam Ci w darze ten obraz, który powstał w wyniku natchnienia. Tych okuratnych, którzy nie spożywają alkoholu ani innych środków odurzających. Niechaj słońce Podlasia nigdy dla nas nie zagaśnie. Pozdrawiam, artysta Boży Jerzy S.
Szczęść Boże dla tego człowieka i życzymy mu dużo zdrowia.
Człowieku, nie tylko szczęść Boże, ale z całego serca i pobłogosławię tą ikoną, co do mnie przysłałeś, co napisałeś tak piękny list, sprawiedliwy, uczciwy,
To podnieś. Bardzo dziękujemy dla tego człowieka za ten dar Boży.
uczciwy, sprawiedliwy list napisałeś do mnie. Tak, człowieczku, napisałeś sprawiedliwy list. Tych ludzi tylko słuchać, którzy nie spożywają alkoholu i którzy nie nadużywają innych środków oburzających. Tak, bo ja zawsze mówiłem i mówię. I teraz tu w prawej ręce trzymam krzyż. Krzyż Boga, Pana Jezusa, który został ukrzyżowany, a później z martwych powstał i zasiadł po prawicy Boga Ojca i króluje na wieki wieków. Amen. W niebie. A później zabrał swoją mamunkę ukochaną do nieba z ciałem i duszą. Tak zabrał On. Zwrócił się do swego syna, do swego Ojca, syn, Pan Jezus. I powiedział: Ojcze, pozwól mnie zabrać matkę moją z ciałem i z duszą do nieba. I tak się stało.
No serdecznie.
Szanowny panie Jerzy, na zakończenie dziękuję tobie.
Przepraszam bardzo.
Ja i major,
Cudowny człowiek.
że jesteś naprawdę cudownym człowiekiem, cudownym malarzem. Niech cię Bóg wspiera i takie obrazy święte maluj dalej. Niech ci dopomaga w życiu, w cierpieniu, biedzie. Niech ciebie wywyższy tu na ziemi, a później w niebie. Niech trafisz, bo każdy człowiek umrze, odejdzie z tego światu. I niech wtedy zabierze ciebie do siebie Pan Jezus, Matka Boska i Syn Boży. Amen.